Jako Nationale-Nederlanden wprowadziliśmy ubezpieczenie zdrowia psychicznego, bo widzimy, że jest duży rozdźwięk między potrzebą klientów, która cały czas rośnie i jest coraz bardziej dla klientów istotna, a między dostępnością zarówno psychologów, psychiatrów, jak i psychoterapeutów, która w publicznej służbie zdrowia jest na bardzo niskim poziomie dostępności. No i ten rozdźwięk powoduje, że widzimy bardzo silną potrzebę klientów na konkretne rozwiązanie, które zaadresuje możliwości właśnie dostępności i dotarcia do usług zdrowia psychicznego. My oferujemy kompleksowe rozwiązanie, czyli zarówno dotyczące interwencji kryzysowej, jak również wsparcia psychologicznego czy psychiatrycznego, ale również pełnej psychoterapii, która często jest długotrwała i wymaga wielu, wielu spotkań z psychoterapeutą. Przykładowo w tej psychoterapii chcemy również i oferujemy, jeżeli jest taka potrzeba, psychoterapia par czy psychoterapia rodzin. Wszystko zależy od problemu, więc produkt, który oferujemy, jest bardzo elastyczny i chcemy, żeby dotyczył zarówno dorosłych, jak i dzieci i młodzieży, bo oczywiście wśród dzieci i młodzieży ten problem jest teraz no, razy dwa, razy trzy jeszcze bardziej większy niż w przypadku dorosłych w kontekście tej dostępności, o której mówiłem na wstępie. Produkt wszedł do sprzedaży dwudziestego piątego września. Pierwsze reakcje naszych sprzedawców, ale i naszych klientów są bardzo pozytywne. Nawet bym powiedział, że zaskoczyły nas również pozytywnie, co pokazuje, że temat zdrowia psychicznego już nie jest tematem tabu, jest tematem, który jest faktycznie ważny dla klientów i dla sprzedawców i oferują go właśnie w kontekście swoich rozmów z klientami, gdzie widzą, że taka potrzeba jest coraz istotniejsza i jest bardzo ważna dla naszych klientów.